To teraz będzie o hip-hopie. Inna znowu niezwykła zdolność, której my tu obecnie nie posiedliśmy, ale potrafimy docenić dobry uliczny kunszt.
Jakuba charakteryzowało to, że bardzo dobrze słuchał muzykę. Skacze, rundak, fiflak, salto, różne akrobacje używa w tańcu.
Zaczął uczęszczać na te zajęcia. Nie było nam to łatwo, bo nie posiadaliśmy auta, więc woziłam go często na rowerze z tyłu na bagażniku, zimową porą na sankach.
Pierwszy udokumentowany taniec jest nagrany na komunii mojej kuzynki. Miałem wtedy trzy lata.
Jakub Gręda jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych polskich tancerzy. W trakcie swojej kariery wytańczył pięciokrotnie Mistrzostwo Świata i czternastokrotnie Mistrzostwo Polski. Jako pierwszy Polak w wieku jedenastu lat został mistrzem świata.
To była piękna przygoda, no, jechaliśmy całą noc, później no, nocleg, nocleg na sali gimnastycznej, pełno krajów, różne reprezentacje, śpimy na materacach.
Dowiedziałem się, że nie mogę wykonywać elementów akrobatycznych. Myślałem, że zostanę zdyskwalifikowany, jednak jakoś udało się przebrnąć do kolejnej rundy. No i w, w samym finale udało się wygrać i zostałem mistrzem świata.
To nie jedyny raz, kiedy Kuba zaskoczył taneczny świat. Jako pierwszy hip-hopowiec w historii wystąpił na prestiżowym konkursie.
Jednym z najważniejszych momentów w, w moim życiu była nominacja na Eurowizję dla młodych tancerzy, która odbywała się w dwa tysiące trzecim roku w Amsterdamie. I jest to na pewno dla mnie wspaniałe wspomnienie, a także przygoda.
To taka była nowość, bo przeważnie na Eurowizji jest pokazywany balet, no tu ktoś wy, wystąpił z hip-hopem. Ale oczywiście został bardzo mile przyjęty, bardzo się podobał.
Moja pasja związana z tańcem naturalnie przerodziła się w mój zawód. Obecnie jestem nauczycielem w ogólnokształcącej szkole baletowej w Gdańsku. Wiadomo, taniec klasyczny jest tutaj głównym przedmiotem. Moja technika, czyli hip-hop dance, jest tak naprawdę techniką uzupełniającą. Uczę również akrobatyki, a także sędziuję na różnych zawodach tanecznych.
Co to jest?
Kaseta i... Um, włożyć do radia chyba. Czy jakoś. Domyślam się, że to się rozwijało, więc to się jakoś nawijało, ale nie zaprezentuję. <laughs> Się daje do takiego, takie cyk i leci muzyka. No przecież.
Na przykład sprzęt wciągnął kasetę, to właśnie się tak nawijało po to, żeby z powrotem grała.
No ja wiedziałam.
No i taśma się rozrywała. A teraz już działa.
Oczywiście, że wiedziałam.
Kuba posiada prawdopodobnie największą kolekcję kaset magnetofonowych z hip-hopem i rapem w Polsce, a jego zbiory są wypożyczane na wystawy między innymi do muzeów.
W tej chwili w mojej kolekcji znajduje się ponad dwa tysiące trzysta kaset z rapem. Tutaj część kolekcji, a kolejna część jest w łóżku. Także można powiedzieć, że śpię na kasetach. Wybrałem tutaj kilka, które będą interesujące. Dość dla mnie ważną kasetą jest kaseta składu Płomień osiem jeden, do którego należał Onar i P Z. Kaseta składu L M R, do którego należał między innymi Ace, który jest bardzo znany w świecie hip-hopowym. Szła ona tylko w nakładzie pięciuset sztuk. Chciałbym, aby zdrowie pozwalało mi jak najdłużej tańczyć, ale także aby dzielić się z innymi tancerzami moją wiedzą po to, żeby kształcić.
Wow.
Fantastyczna pasja człowieka, który przy okazji ma swoją misję i swoje kasety w tapczanie. Pamiętam, że kiedyś <clears throat> moja ciocia trzymała w tapczanie dolary i chomika.
I szczury zjadły.
I to połączenie było bardzo niefortunne, bo chomik jest zwierzęciem niepowstrzymanym i przebił się przez pudło walut na drugą stronę, a w banku N B P już potem ich nie chciano.
Lubił dolary.
Także ciocia straciła majątek życia. Trudno. Ale chomik się objadł to tak zawsze czasy dewizową kapustą.